Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Rolnictwo to bezpieczeństwo żywnościowe kraju. Słuchajcie, ja dzisiaj z rana nie potrzebowałam kawy. Usłyszałam w mediach społecznościowych, że po co nam rolnicy, skoro warzywa i owoce są w supermarketach. Moi drodzy, ja nie wiem, na jakim świecie ja żyję. Myślałam, że na planecie Ziemia, natomiast im więcej oglądam internetu, tym więcej widzę, że zostawmy to, słuchajcie. Pierwsza rzecz. Proponuję i rekomenduję Wam, że jeżeli mieszkacie w dużych miastach i macie taką możliwość, że macie 10-15 minut z buta, żeby w sobotę, mimo braku czasu, iść na tak zwany local market i od prawdziwych rolników kupić tam prawdziwe, tak zwane brudne warzywa. Wiem, że jak ktoś maluje, słuchajcie, sobie paznokcie, no to trzeba będzie założyć rękawiczki. Natomiast w momencie, gdy ugotujecie sobie zupę na takich brudnych warzywach, że tak się wyrażę, które oczywiście wcześniej obierzecie, czyli marchewka, pietruszka, por, seler, buraczki, zobaczycie, że ta zupa, słuchajcie, będzie mieć zupełnie inny smak, zupełnie inny zapach. Ona też dłużej Wam postoi w lodówce i powiem szczerze, nie będzie mieć też takiego chemicznego kożucha na sobie. Natomiast warzywa z innych miejsc, mówiąc bardzo dyplomatycznie, słuchajcie, jak się na nich ugotuje zupę, to to nie jest zbyt dobre. Nie mówiąc już o tym, że jak kupujemy warzywa z tych innych miejsc, na przykład marchewkę, słuchajcie, ona ma dziwny zapach. Ona ma dziwny zapach, to nie jest... Zostawmy to. Kolejna rzecz. Wiele kobiet robi sobie taką, wiecie co, sałatkę estrogenową, która polega na tym, że bierze się, słuchajcie, marchewki, ścina się je taką obieraczką, polewa się oliwą, trochę soli, trochę pieprzu i to jest naprawdę bardzo dobrze działa na cerę. Tam jest bardzo dużo witamin też w tym. Naprawdę ta marchewka od prawdziwego rolnika ma zupełnie inny smak. Na pewno tam też są, słuchajcie, chemiczne rzeczy w niej, na pewno, na bank. Ale zupełnie inaczej to wygląda niż w przypadku takich warzyw, wiecie z jakich miejsc, no.
Pomijam na koniec, słuchajcie, już kwestię zerwanego łańcucha dostaw. Bo nawet jeżeli są osoby, słuchajcie, które uważają, że warzywa i owoce biorą się z supermarketów, że one nie rosną gdzieś tam na polu, tylko one się biorą z supermarketów, to nawet biorąc tą opcję, że ktoś chce po prostu warzywa sprowadzane, wiecie, marchewkę, te podstawowe, tak? Marchewkę, pietruszkę, buraczki sprowadzane z innych krajów. Okej, przypomnijcie sobie okres czasu 2019-2022 i ten okres, który nazywamy okresem zerwanego łańcucha dostaw. Co się stanie, jeżeli my zniszczymy własne rolnictwo, tak? I w międzyczasie będą też zerwane łańcuchy dostaw z innych krajów, z różnych przyczyn. Nie będę tutaj już podawać jakich, po prostu z różnych przyczyn. Także słuchajcie, jak coś mówicie w internecie, to błagam, zastanówcie się. Ja też może nie mówię, wiecie, wszystkiego super ekstra i tak dalej, ale błagam. Nie możemy, słuchajcie, zniszczyć własnego rolnictwa. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego daję sobie prawo? Słuchajcie, ja studiowałam kierunek ściśle związany z ekonomią, a rolnictwo to jest jedna z gałęzi gospodarki, jedna z najważniejszych. Tak jak powiedziałam, rolnictwo to jest bezpieczeństwo żywnościowe kraju. Tak, wiem, przez ostatnie lata były różnego rodzaju dotacje z Unii i tak dalej, i tak dalej. Wiemy wszyscy, jak to w wielu przypadkach wyglądało, ale słuchajcie, tutaj nie ma czasu na kłótnie, na spory, tylko trzeba wspierać rolników. Nawet jeżeli ktoś nie ma czasu, a jest z dużego miasta wojewódzkiego, tak jak ja, jestem z jednego z większych miast wojewódzkich, też, słuchajcie, raz na 2 tygodnie maszeruję na local market i tam kupuję od rolników warzywa i owoce. Wiem, to kosztuje czas, trzeba iść, trzeba poświęcić ten czas, ale warto. Tak, też zajmuje pewnie ze 2-3 miesiące, zanim znajdziemy na tym lokalnym ryneczku tych prawdziwych rolników. Tak, to też zajmuje czas, ale warto. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.